Hej, hej! Trzeba przyznać, że Sithowie stanowią bardzo ciekawy temat w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ba, przecież to na ich knowaniach opiera się większość historii w naszym ulubionym uniwersum. Dopiero teraz, w nowym kanonie, schodzą oni na nieco dalszy plan, bo i Kylo Ren nie jest nazywany Sithem, i Inkwizytorzy, ale też w dziełach Wysokiej Republiki Sithowie nie stanowią głównego przeciwnika. Dobrze to czy źle? Nie wiem. W obecnym kanonie historia Sithów nie jest tak rozbudowana, jak to było w legendach. Jeśli miałbym wymienić kilku Sithów z legend, o których warto znać, na mojej liście na pewno pojawiłby się znany z serii Dziedzictwo Darth Krayt, panujący wiele lat po wydarzeniach przedstawionych w filmach Mroczny Lord, który założył własny zakon i władał znaczną częścią galaktyki. Tak więc, jeśli chcecie poznać kilka ciekawostek o tej postaci, zachęcam do słuchania dalej i odwiedzenia jego hasła w bibliotece Ossus. Link oczywiście jest w opisie. A tymczasem ja lecę z materiałem. Aha, disclaimer, to są informacje z legend. Ciekawostka numer jeden. Darth Krayt urodził się jako a'sharad hett dwadzieścia pięć lat przed wybuchem Wojen Klonów, czyli, jak łatwo policzyć, czterdzieści siedem lat przed bitwą o Yavin. Był synem Jedi. Jego ojciec został zabity przez Aurę Sing, a młody Hett poszukiwał na niej zemsty, co było no, niezgodne z kodeksem Jedi. Był wychowywany w kulturze ludzi pustyni i w zakonie nawet uważano, że był jeźdźcem Tusken. Jego matka została porwana przez Tuskenów, a on sam zresztą nie zaprzeczał temu swojemu pochodzeniu.
Like a bantha. Yes? Maybe not.
Był jednym z nielicznych Jedi, którzy przetrwali rozkaz sześćdziesiąty szósty. Przed czystką Jedi schronił się na Tatooine, gdzie został lokalnym watażką dowodzącym ludźmi pustyni, którym, jak sam twierdził, pomagał odzyskiwać należne im ziemię. Pewnego razu, gdy wraz z Tuskenami przybył na farmę Larsów, napotkał Obi-Wana Kenobiego. Mistrz Jedi rozpoznał go, upomniał, iż nie postępuje zgodnie z kodeksem Jedi i stoczył z nim pojedynek, w wyniku którego Kenobi pozbawił go ręki i odsłonił jego twarz. Było to uznawane wśród Tuskenów za haniebne, przez co Hett był zmuszony opuścić swoje plemię.
Ciekawostka numer dwa. Krayt wiedział o Yuuzhan Vongach i nic nikomu nie powiedział. Pozagalaktyczni najeźdźcy zaatakowali go w nieznanych regionach i widząc jego umiejętności, zabrali na jeden ze swoich statków. Tam poznał Vergerę, która dyskutowała z nim na temat Sithów. Jedi jednak wkrótce opuściła statek, ale nie pomogła Hettowi. W końcu jednak Krayt uwolnił się, a następnie zabił wszystkich na pokładzie i opuścił statek w dzień inwazji Yuuzhan Vongów na galaktykę. Wiedzę o nadchodzącym niebezpieczeństwie zachował dla siebie, gdyż nie chciał się ujawniać, że żyje i że wie, że istnieje. Wolał obserwować, jak potoczy się inwazja, a to przebiegły. Ciekawostka numer trzy. Jakiś czas po ucieczce od Yuuzhan Vongów Krayt udał się na Korriban. Zabrał grupę swoich popleczników i założył nowy zakon Sithów, którego został przywódcą. Chciał nawet, by dołączyła do niego Lumiya, lecz ta odmówiła. Zamiast tego jednak skupiła na sobie uwagę Jedi, dzięki czemu zakon Krayta mógł rozwijać się niezauważony. Następnie pogrążył się w głębokim, wieloletnim transie, mającym na celu spowolnienie rozwoju implantów, które zyskał w niewoli u Yuuzhan Vongów. W czasie transu jego polecenia były przekazywane dzięki mocy lordom o imieniu Darth Warlock. Tak, nie pomyliłem się, lordów o takim imieniu było trzech. W końcu jednak ciało zaczęło zawodzić Krayta i wiedział, że nie będzie żył wiecznie. Postanowił jednak przed śmiercią ukształtować galaktykę według swojej wizji, która zawierała całkowitą anihilację nowego zakonu Jedi. Któż by się spodziewał, prawda? Kolejny zły, który chce zabić Jedi. Ciekawostka numer cztery. Około sto trzydzieści lat po bitwie o Yavin udało mu się przejąć kontrolę nad galaktyką i zabić większość żyjących wtedy Jedi. Zwróćcie uwagę na długowieczność Krayta. Tak tylko wspominam, że przy nim Palpatine żyjący trzydzieści lat po bitwie o Endor w epizodzie dziewiątym jest słabym leszczem.
It's ironic.
W każdym razie ciało Krayta zaczęło mieć coraz większe problemy, przez co zdesperowany Krayt udał się na Korriban, gdzie wezwał duchy dawnych mrocznych lordów Dartha Bane'a, Nihilusa i Adedu. Bane zdołał za swojego życia podporządkować sobie pasożytniczą zbroję z orbalisków. Nihilus zawarł swoją esencję życiową w zbroi, a Andeddu, według legendy, miał podtrzymywać swoje funkcje życiowe nawet po biologicznej śmierci swego ciała. Dawni lordowie byli mu jednak nieprzychylni. Bane oskarżył go o odejście od zasady dwóch, Darth Nihilus powiedział coś, czego Krayt nie zrozumiał, a Andeddu transformował jego zbroję w istotę przypominającą smoka krayt.
Mroczny Lord, wiedząc, że niczego się nie dowie, opuścił ich. Wkrótce jednak odkrył istnienie ostatniego z rodu Skywalkerów, Cade'a Skywalkera, który miał mieć zdolność uzdrawiania i zainteresował się tym tematem. Ciekawostka numer pięć. Darth Krayt zginął, w cudzysłowie zginął, zabity przez swojego najbliższego sługę, Dartha Wyyrlocka trzeciego. Hargianin dobił Krayta, który przeżył walkę z Cade'em Skywalkerem i jego towarzyszami. Następnie sam przejął władzę w Imperium, przekazując innym Sithom, że ich pan żyje, mimo iż nikt nie mógł wyczuć go w mocy. Z pomocą Darth Talon Krayt zdołał się jednak odrodzić w tajemnicy. Mroczny Lord powrócił na Coruscant, gdzie zabił Wyyrlocka i rozpoczął realizację swojej nowej wizji galaktyki. Niedługo jednak zginął w wyniku ponownej walki ze Skywalkerem. Próbował ratować się jeszcze używając techniki transferu esencji, lecz nie udało mu się przejąć kontroli nad Jedi, a statek z jego ciałem został skierowany wprost do słońca Coruscant, gdzie doczesne pozostałości Krayta zostały ostatecznie unicestwione. Po jego śmierci Sithowie znowu musieli się ukrywać. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do Biblioteki Ossus, gdzie możecie dowiedzieć się więcej o Kraycie, jego zakonie lub innych rzeczach związanych z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Link oczywiście jest w opisie. Wpadnijcie też na naszą grupę na Facebooku lub na Discorda, a jeśli chcecie wesprzeć finansowo działalność biblioteki, to też będzie nam bardzo miło. Trzymajcie się i uważajcie na siebie, edytujcie Ossusa i często się uśmiechajcie, a tymczasem ja się z wami żegnam. Niech moc będzie z wami. Pa, pa!